Będzie Rafał Trzaskowski, a mnie w niej nie będzie, no to jest oczywiste, że nie będę głosował i namawiał do głosowania na Nawrockiego. Natomiast z ogłoszeniem tego, po pierwsze, kogo będę popierał w drugiej turze, muszę poczekać na werdykt wyborców, którzy mi powiedzą, że się w tej drugiej turze nie znajdę, jeżeli taka będzie ich wola. Natomiast również na słowa Rafała Trzaskowskiego, które muszą paść.
A few moments later.
Chcę powiedzieć ze swojej strony i wierzę, że taką decyzję podejmie też nasze środowisko polityczne, że musimy w tej drugiej turze dać szansę Rafałowi Trzaskowskiemu. Również na słowa Rafała Trzaskowskiego, które muszą paść.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Ale, ale ja się nie biję o trzecie miejsce, ale panie redaktorze, ja się nie biję o trzecie miejsce.
Bo może je zająć trzecie albo drugie. Zrezygnował już pan?